Ktoś to raj, znam już go, dobrze znam już go od lat. Duża pula jest na stole, ja o nią gram, bo mocną kartę dziś mam. Jednego tak jestem pewien, wygrać chcę. Jak jeszcze nie wiem, okaże się. Choć czas biegnie szybko, nie przejmuj się, bo Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Oczywista prawda to, mogę spędzić tu każdy nowy dzień. Choć ludzie tu nie śpią wcale, cóż, bo spanie tutaj nie wchodzi w grę. O, z blackjackiem rusza się ruleta, gdy z rzędu trzecią noc forsa ci się śni. Gdy w ręku masz fortunę, wszystko wolno ci, bo Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas, tego tyle mam dobrego, co los przyniesie mi, jak tu na luzie żyć. Viva Las Vegas cieszy, tu się tak łatwo grzeszy, musi ci jednak starczyć sił na noc, a wtedy tylko szczęście miej. Mamona, czy to naprawdę ona zmienia tak świat, jakby nic nie mogło bez niej trwać? I choć raz jej tu nie było, odeszła gdzieś, od zaraz zagubiła czas. O, nie licz na cud, o nią trzeba grać. Już taka jest fortuna, o nią warto dbać. Być może to dla ciebie jest jedyna szansa. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva, Viva Las Vegas!
To jest ten moment już! Jeszcze raz i... Artystom i publiczności! Wystąpił przed Państwem zespół i orkiestra Teatru Muzycznego pod dyrekcją Dariusza Różankiewicza. Scenografia i kostiumy Renata Godlewska. Choreografia Urszula Bańka, Michał Cyran, Mirosława Kister-Okoń, Joanna Semeńczuk, Bernard Szyc, Jacek Wester. Przygotowanie wokalne Agnieszka Szydłowska. Kierownictwo muzyczne Dariusz Różankiewicz. Reżyseria Bernard Szyc. Wszystkiego dobrego dla Państwa na ten nadchodzący, właściwie już trwający, co ja gadam. 2015 oczywiście to jeszcze emocje i wrażenie.
Miłości! Szczęścia! Iluzji! Do zobaczenia w muzycznym!